AZ. No i mamy w tym spotkaniu remis. A Feyenoord Rotterdam w 34. kolejce gra z Heerenveen. To 12. minuta spotkania. Christian Grindheim i mamy konsternację na trybunach. Prowadzi drużyna Heerenveen. Do 60. minuty grał w tym meczu młody polski napastnik Paweł Wojciechowski, a to 13. minuta spotkania i grający po raz ostatni w barwach Feyenoordu Roy Makaay, który ogłosił zakończenie kariery, strzela swojego piątego gola w tych rozgrywkach i mamy remis. 23. minuta, znów niespodziewane rozstrzygnięcie z rzutu wolnego Wiktor Elm, a więc 2-1 dla Heerenveen. Później zgranie piłki przez Makaaya i De Vrij na 2-2. Pierwsza bramka tego piłkarza w profesjonalnej piłce. W 51. minucie fatalny błąd defensywy Heerenveen. Bramka zdobyta przez Jona Dala Tomassona. To był najlepszy snajper Feyenoordu w tym sezonie. 12. trafienie w tych rozgrywkach podopiecznego Mario Beina i dyrektora Leo Beenhakkera, który ponoć dostał propozycję poprowadzenia reprezentacji Australii. W 58. minucie drugi gol w tym meczu, szósty w rozgrywkach Roya Makaaya. W 75. minucie po tym nie najlepszym zagraniu bramkarza Heerenveen znów Roy Makaay no pokazuje, że mógłby jeszcze grać w piłkę. Fantastyczne tutaj techniczne uderzenie. 3 gole w tym pożegnalnym meczu Roya Makaaya, który opuścił boisko w 77. minucie. Zgotowali mu niesamowitą owację kibice w Rotterdamie. 43 tysiące fanów oklaskiwało schodzącego z murawy, kończącego karierę byłego piłkarza Vitesse, Teneryfy, Deportivo, Bayernu, 42-krotnego reprezentanta Holandii Roya Makaaya. No to jest zawsze trudny moment, moment wzruszający. W 86. minucie mamy dośrodkowanie Giovanniego Van Bronckhorsta. Gol zdobyty przez André Baja. Ostatecznie Feyenoord wygrywa to spotkanie 6-2. Mario Been, szkoleniowiec, i Roy Makaay Dekał poklaskiwało jednego ze swoich bohaterów. To wyniki 34. kolejki. Roda Kerkrade Przemysława Tytonia pokonała Willem II Tilburg 3-2, zajęła 9. miejsce. Przemysław Tytoń grał od pierwszej do ostatniej minuty w tym spotkaniu. No, cieszy, że młody polski bramkarz ugruntował swoją pozycję w lidze holenderskiej. Widzimy na ostatnich miejscach Waalwijk, Willem II i